Media, proszę Państwa, zazwyczaj informują o kibicach wtedy, kiedy dochodzi do jakichś awantur, prawda? W myśl tego, że wiadomo, agresja się lepiej sprzedaje. Jeżeli nie mamy zadymy, nie mamy krwi, no to raczej nie piszemy. Dobrze zorganizowani, niebywale agresywni już teraz gotowi na wszystko. Polska policja wielokrotnie przegrywała z opiekaniami w bezpośrednim Jestem kibicem i tego się nie wstydzę Mam swą drużynę i mam swą dzielnicę Wierny im zawsze po życia kres Wierny i oddany, jak dobry pies Wiem, że nigdy nie dostanę sam Oddany tym barwom Nieważny jest plan, nieważny jest wynik, ważne jest serce Oddane drużynie, od siebie w prezencie To my kroszymy historię, to my kibice Musimy do piłki słyszę biegne oprawy widzę Czy wygrywasz czy nie Ja i tak kocham cię, wiara warta krwi Co wciąż dopada mnie Za klub oddane życie, to nasza wspólna racja Za klub oddane wszystko, bo to nasza wspólna pasja, Kiedy kiedy oprawy, tu nie mamy ustawy, żyjemy tak pokiwa. To fanatyzm, próbują w nas dusić Mimo wszystkim, co chcą nas po prostu ukrócić Mimo zakazom, nakazom Mamy ich w dupie, bo prawdziwa siła tkwi W naszej grupie, jak rycerze Zakładali zbroje i brali miecze Tak, my bierzemy barwy i chodzimy na mecze Jak ludzie się mążą O łaskę w kościele, tak, my na stadionie O wygranych wiele, nasz potencjał wielki Nasze głośne przyspiewki Ciągle kroczymy pewni starzy jak i młode łebki Pokolenia na pokolenie To samo brzemię, głośne okrzyki I pewne brzmienie ta sama pasja, na każdym stadionie w zajebistym domie, gdzie raca płonie, flagi oprawy, szale transparenty To my robimy tak, że ten sport jest piękny Za tak, lub oddamy życie, to nasza wspólna racja Za tak, lub oddamy wszystko, bo to nasza wspólna pasja Ten dotyk te oprawy rób Żołnierze, każdy o coś walczył. Teraz my walczymy o honor swojego klubu. Nie obchodzą nas prawa osób, które zasiadają na stołkach, że mamy ich w dupie nasze stadiony, nasze zasady. Żyjemy za te barwy, za herb żyjemy za klub. Otaczamy się osobami, którym ufamy i z którymi nie raz przyjechaliśmy, pół świata za klubem, który kochamy to my kibice. Za klub o życie do nas zasługa za klub o oddamy... Wszystko, bo to nasza wspólna pasja Te nogi, te oprawy. mamy ustawy Żyjemy tak, po kibicowanie nam weszło w nawy. Tylko uważaj na siebie Mówi głos w słuchawce Uspokaja matkę Powtarzają dzieło Uważam zawsze Mówi bym się ciepło ubrał I dopingował głośno Chociaż dobrze wie że nacieram dzioba ostro, kieruję się na zbiórkę Choć kiermanie pusto do opuszczenia meczu Dranie nie dopuszczą do czanki szybka zbiórka I bile dzierży w ręce wpadam do autokaru i zajmuję swoje miejsce Shofer odjaw Cała banda krzyczy chórem Wszyscy z wiarą jak sierpniowa pielgrzymka na jasną górę Tu dla mnie symbolem wiary nie jest Skrzyżę mojej dusze, ten herb Wydziarany na miejscu Pytają czy się nie boję Przecież kibic to bandy tracie z mojej strony Spotkała cię kiedyś krzywda, agresywnie nie Bezpieczni przestępcy w blasku Media kłaną taki fa, według nich męż wygląda tak. Nów piłujemy mordy, bo jedziemy na wyjazd Znów będziemy kraść, gwałcić i zabijać. Niczym wikingowie wpływamy do twoje wioski. Mamy topory w dłoniach, więc nie oczekuj litości. mordy. Bo jedziemy na wyjazd, będziemy kraść Gwałcić i zabijać Niczym wikingowie wpływamy do twoje wioski Mamy topory w dłoniach, więc nie oczekuj dość. Chyba nie wierzysz w te głupoty, które ciskają media, że każda osoba chodząca na mecze to ten Wiesz, Wierzysz co to, to chowaj córki, bo je ukradniemy z...